Jezu, jakie kurwa lobby wyjebało w, pie- w kosmos, ty. Gramy na <clears throat> chłopów trzy, dwieście, czy trzysta, czy pięćset. Zasam kutonga jeszcze będzie. Misuta! Ale będą jajca. Ostatnio Syrsona z Big rozwalił, teraz Misuto gra. A o wieku się pokazuje, tylko że ja żem bez rozgrzewki. Ty. Zainicjowałem walkę. Przejebaliśmy walkę. Dobra, trzeba kernąć tego Misutę, co? Gdzie on gra ten Misuta? Window one.
One window.
Stairs, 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 stairs.
One there.
And city. One city.
City, city, city.
Jungle dead.
Nice.
City still.
Jungle, y, short, short, short.
One short or temple.
One short. Window. Nie no, kurwa, to co, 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 co powiewało kogoś. Chłop mi dał taką pizdę. <clears throat> Nie broi, nie broi. Dodo. Dodo. Dobroją. No ta, z mojej perspektywy wyglądało, jak on się schował, ja się schowałem i nagle ja nie żyję, nie?
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem Maestro otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Stairs and jungle, stairs and jungle. Jungle scout.
I'm planting default.
Short. Nie no, ten Tripex mnie będzie kasował jak bota. Mm. Gdzieś chowa? Jeden na jeden nie chowa. Ty czaisz to?
I said one bench. Oh, okay.
I'm good.
Co to? Czemu? Real Misuta, no zoba.
Can go on A now.
Nawet ma kałacha z Misutą na tym.
You can go now.
Molly Jungle.
Jungle scout was
City.
I smoke city.
T V short.
I Flash City.
Flashing above.
City dead. Ja Predliko. No.
You can go slowly now.
City one.
Short picking.
Low H P.
Ticket. Jungle.
Still ticket.
Is ticket dead?
I'm flashing ticket for you.
No, no, still.
Flash.
Dead ticket.
The jungle.
Sytuacja z cheaterami w C S ie tragiczna.
I'm going around.
Jeżeli nie grasz Faceitów, tylko M M i premiery, to, to nie graj lepiej premierów i M M-ów.
One side of
No i chuj, stoimy na pizdach. Jest kurwielusy.
One A V P.
No H.
A V P is jungle or
One, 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 one,
Ticket dead.
Nice, one more, one more.
I take bomb.
Nice, good job, play together.
Jungle dead.
one A, one A, uh, ticket.
Short.
I have
Last short.
Last short.
Hold on. Nice.
Ah, good job, good shit.
Esa. Ale se rozdał. No i zobacz, kierujemy Misutę. Kierujemy. Hello.
Sing one, sing one under. One con.
Will be under here.
Smoke window.
So
Dead A.
one stairs, one stairs, one con.
One car.
I take bomb.
One C T.
C T one. One C T, one jungle.
C T and jungle.
City dead.
C T dead.
Jungle dead.
Nice.
Nice.
Nice, good job.
A to chodzi! Hopy! Rozgrzewkowy najlepszy.
One B.
Yep.
Yeah, up, yeah, up.
I leave mid.
Two, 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 two.
Dobra, który...
One muddy.
Fighting stop.
One is low.
Side. Bench.
Kurwa mać. Ja nie wiem, kurwa na prosów się trafia, już takie elo jest spierdolone. Ej, ja mówię pozycję, że gram shorta, zabierałem mi shorta, to mówię, to ja gram kona, to zabierałem mi kona.
Can molly come.
Ja nie mogę grać w pozycji fajnych, tylko muszę grać takich, takich dziadów właśnie starych. Kotwica na bombsite i chuj. Flash mid.
You're gonna be alone.
Out mid.
I'm flashing. Flash.
Walczycie, kurwa, czy nie walczycie?
Two more.
Top mid dead. Last behind us.
Nice. No i widać, rozstrzelał się tutaj. Dobrze, dobrze. Możesz kierować już, wystarczy. Ja nie będę kierował. Pierwszy winek to dobry początek. Zawsze jak wygrywam pierwszy, to potem już same winy są. Więc tutaj same winy. Tu dwa Polaki, kurwa, jak się popalą tam jak dziwki.
Ramp.
I'm going A.
I got under.
One more, one more.
One ramp. Tam.
Mm, one window, I think.
I have ramp.
B.
B side.
Kurwa!
Go, go, go.
One bench and one side.
Flash short.
Both to one side.
He jumped down, default.
To ja.
One second.
pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem.
Ah, uh, lucky.
Con, left side, left side, con. Tu, tu con. Mogłem dziabnąć jednego chociaż.
I'm trying to do fast flank on A ramp.
Still mid one.
One more was
Jumping window.
Two con. Two con, two con. Both, both, both. Going out, going out. Both A, both A.
Dobra, biorę celownik Misuty.
They will be
Dawaj.
I'm from ramp.
towards city or jungle. Yeah, you have good timing, keep going, don't.
Default, default left.
One more, ten H P.
No, bench, bench, bench.
One towards under.
One underpass, one underpass.
I'm just gonna hide on B.
Okej. I will check mid. No nie wiem, nie lubię tak, no chłopaki, wygrajcie za mnie, bo to kurwa nie da się, no.
Yeah, let's go eco at this one. Leave B and leave A. Just play on B, just come.
Nienawidzę grać, a kurwiam się już. A nie wchodzą w ogóle, zero impaktu kurwa na rundę, bo wchodzą se B.
B, B, B. B push it. Under.
Take on.
One B.
No znowu B wchodzą, no kurwa, oczywiście, że tak.
One more, one more B.
One side, one mid.
Side dead.
Nice, one more car, one belt.
Ups, ups. Yeah. I jump down.
Back side.
Behind default.
Don't please. Ah, but he will respect you move.
Nie wiem, ja to A chyba odpuszczę, kurwa, bo tu się nic na tym A nie dzieje, no to i na to nie chodzą. Tylko ten mid. Teraz nie pójdę i mnie wypierdolą w kosmos, no.
One push short.
Yeah, just play flash. Or maybe boost me. Boost me, boost me short.
Ja nie wiem, kurwa. Masz taką
Take out.
One chair, one under.
pozycję, Barca, że jak z upsów wyjdzie, to jesteś G G, kurwa, W P.
One.
I can flash mid if you want.
Ram dead one. Time.
Connector, one more! Last con, last con!
One more, last one.
It's on, it's on.
Nice.
Nice job.
Only uh, one.
Super.
Both in, both in, both in, both in.
Wait, uh, flash, flash me.
I'm flashing mid.
A flash mid, yeah?
ten H P one.
Yeah, one.
Yep.
Last low. Top.
Nice job.
Thanks for game.
J.
O, wygraliśmy.